Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, trzymam was w matczynych objęciach. Jesteście dziećmi mego Syna. Kocham was mą matczyną miłością, ukochane ludu mego Syna. Musicie zachowywać należyty szacunek wobec obecnej choroby i używać potrzebnych środków, abyście nie padli jej ofiarą. Dałam wam naturalne środki potrzebne do tego, żebyście się uwolnili od tej choroby. Idźcie dalej bez lęku. Nie padajcie ofiarą lęku. Bądźcie świadomi Bożej miłości, abyście nie stracili wiary i byście trwali w nadziei i Bożym miłosierdziu. Chociaż kierujący światem komuniści, masoni i iluminaci ziemi mają wszystko przygotowane, by doprowadzić was do wpadnięcia w panikę, nie pozwólcie, by was wprowadzili w tę pułapkę. Miejcie świadomość, że to nie jest koniec świata, tylko tego pokolenia. Dlatego stajecie wobec tak wielkiego chaosu wywołanego przez nieposłuszeństwo moim objawieniom, tym już wypełnionym, tym, które właśnie się wypełniają i tym, które mają się wypełnić. Demon to wie i wiedząc to, wyzwolił swą furię przeciw moim dzieciom, by doprowadzić je do potępienia. Sprawą najwyższej wagi jest, aby każdy spojrzał w swoje wnętrze i odkrył prawdziwe ludzkie ja z tym, który idzie. To nie jest czas na to, żebyście żyli w niepewności, ani w zawstydzeniu, ani w pysze, ani w niejasności. Te niskie namiętności sprawiają, że będziecie wzrastać w zło, które szatan wysyła ludziom, aby wpadali w jego pułapki i by zapomnieli, że zostali odkupieni przez mego Syna i że nie są już poddanymi zła, ale dobra. Jedyny rząd światowy utrzymuje ludzkość w wielkiej duchowej walce, dezorientując was, aby zalać was lękiem wobec tego, przed czym staniecie. Braku prawdziwej wiary, posłuszeństwa i nadziei ludu Bożego.
Zmierzacie ku wielkiemu uciskowi. Wiecie to. Większemu niż kiedykolwiek doświadczyliście. Nowy porządek świata ma zaprogramowane, aby cała ludzkość na wszystkich poziomach całkowicie się zmieniła. Jego plany to doprowadzenie ludzkości do zmiany we wszystkich aspektach poprzez pewną formę indukcji elektromagnetycznej zaprogramowanej tak, aby zmienić człowieka w jego umyśle, myśleniu, działaniu i postępowaniu. Uważajcie, ludu mego syna, uważajcie. Dzieci moje, stawiajcie opór, aby nie wzięli was z zaskoczenia. Miejcie świadomość, że jesteście dziećmi mego syna. Utrzymujcie się w stanie łaski. Cali Chrystusa, cali dla Chrystusa. Trwajcie w dyspozycyjności, by żyć dla mego Syna. W ten sposób nie zdołają was zmienić. Nie bójcie się głodu, który się zbliża na całej ziemi, ani upadku światowej gospodarki. Jedynym sprawiedliwym i prawdomównym jest przedwieczny Ojciec i On nie pozostawia swego ludu bez opieki. Nie bójcie się trzęsień ziemi, nawet jeśli nie będzie to jej normalne zachowanie. Ziemia się trzęsie, nadchodzi wielkie trzęsienie, objawione przeze mnie. Dlatego potrzeba, aby moje dzieci zachowywały mocną wiarę. Dzieci, to czas rozpoznania błędów. To czas powrotu do owczarni. To czas, aby się zjednoczyć. Zamyka się nad ludzkością mroczna ręka złego, silnie atakując ludzkość, aby zmienić waszą mentalność i was rozchwiać, aby doprowadzić was do niekontrolowanego strachu, a potem zaoferować wam bezpieczeństwo i obiecać stabilizację i w ten sposób was kontrolować. Tak jak kontrolują tłumy w miastach. Bądźcie mocni w wierze. Nie pozwólcie, by niepewność wzięła was z zaskoczenia. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się. Ziemia trzęsie się na północy z wielką siłą. Módlcie się za Kalifornią. Módlcie się za Kanadą. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się. Na południu ziemia mocno się trzęsie, biorąc z zaskoczenia jego mieszkańców. Módlcie się, dzieci moje.
Módlcie się. W Europie i Azji porusza się ziemia. Szczególnie módlcie się za Japonię. Módlcie się, dzieci moje. Z kosmosu zbliża się ciało niebieskie, które będzie trzymało ludzkość w napięciu. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się. Ziemia budzi się w rejonie ognistego pierścienia. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się. Czas przyspiesza i zło zbliża swoją presję na ludzkość, by uczynić się obecnym. Umiłowany ludu mego syna, nie śpijcie. To nie jest czas na to, aby spać. To czas, by utrzymywać się w ciągłym czuwaniu. Nowa choroba rzuca się na ziemię i moje dzieci cierpią z jej powodu. Słońce zaskakuje człowieka. Zbliżają się wielkie zmiany. Musicie żyć bardziej z ducha niż z tego, co materialne, by ocalić, zbawić duszę. Nie wszystko to, co się dzieje, jest logiczne dla człowieka. Boskie plany nie realizują się według ludzkiej logiki. To, co ma się wypełnić, wypełnia się. Nie wtedy, gdy człowiek tak mówi, tylko wtedy, gdy niebo tak zadecyduje. Umiłowane dzieci, wojna przyspiesza swe nadejście. Chiny posuwają się naprzód olbrzymimi krokami. Zanim się z wami pożegnam, dzieci moje, pragnę wezwać was do jedności, do trwania w braterstwie. Wszyscy będą się nawzajem potrzebować. Wszyscy. Przygotujcie się, aby się schronić w mym niepokalanym sercu. Trwajcie w ciągłej jedności, ofierze i uwielbieniu Boga jedynego, godnego chwały, Alfy i Omegi, na wieki wieków. W każdej chwili znajdujecie się w dłoni Ojca Niebieskiego. Nie jesteście sami. Trwajcie wewnątrz maszerującej kolumny. Błogosławię was. Kocham was. Nie lękajcie się. Czyż nie jestem tu ja, która jestem waszą matką? Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, niech nasza Najświętsza Matka będzie błogosławiona. Jako dobra matka ostrzega nas, żebyśmy rozpoznali cel jej słów, które nie są po to, żebyśmy wchodzili w lęk, lecz abyśmy wzmocnili wiarę w Bożą opiekę.
Jeśli jest pewne, że aby otrzymać Bożą pomoc, musimy wypełniać Boże prawo i nade wszystko przykazanie miłości Boga i bliźniego, to jest też pewne, że wiara porusza nas do przeżycia tego, czego człowiek bez wiary nie zdoła przezwyciężyć. Przyjmowanie świętej Eucharystii, modlitwa w porę i nie w porę, życie przykazaniem miłości braterskiej utrzymuje wiarę w człowieku. Nasza Matka nas przestrzega przed tym, co się zbliża. Mówi nam jasno o planach, które się domykają nad rodzajem ludzkim wraz ze zmienioną mentalnością, reakcji myślenia ludzi i ogólnie zmianą wartości we wszystkich sferach, w których rozwija się ludzki byt. To wielki krok światowego ładu. Stoimy już przed nim. I naszą odpowiedzią jest wiara, wiara, wiara. Nie możemy powiedzieć tak temu, co jest nie, ani powiedzieć nie na to, co jest tak. Pamiętajmy, że Matka Boża w Fatimie w trzeciej tajemnicy ostrzegła świat przed zagrożeniem komunizmu. Pamiętajmy, że letni zostaną zwymiotowani z Bożych ust. Zbliżamy się do wielkich zmian na ziemi, ale tym, co nie może się zmienić, jest miłość człowieka ku jego Bogu i Panu i do naszej Najświętszej Matki. Jesteśmy wzywani do roztropności, nie do nieokiełznanego strachu. Lud Boży, żyjący w wierze, jest silniejszy od wszystkiego, co nadchodzi. Amen.